Czy ty byś chciał spędzać czas z kobietą, która traktuje cię jako środek do celu, a nie cel sam w sobie?
No pewnie na początku by mi tylko to odpowiadało.
Właśnie. Dopóki byś się nie zorientował, że jesteś traktowany dość tak obcesowo i na zasadzie jesteś to jesteś, nie ma cię to cię nie ma. I w sumie to nie jesteś za bardzo potrzebny, tylko już zrób swoje i spadaj. Chciałbyś tak?
No nie.
No właśnie.
Ale właśnie tak mówię, żeby spuścić z tonu i na luzie robić wszystko, no to właśnie jak ja mam przestać, żebym nie miał już tego parcia, jak idę na kluby, bo to mnie strasznie wkurza, nie?
Mhm. To może skup się na tym, żeby poznawać te kobiety, a nie myśleć, co pomyślą o tobie znajomi. Jeżeli masz znajomych, którzy nie akceptują tego, że się rozwijasz, uczysz i chcesz mieć kobiety w swoim życiu, to może warto zmienić znajomych. A to jest pytanie do ciebie, no jakimi ludźmi wolisz się otaczać? Takimi, którzy cię wspierają w rozwoju, czy takimi, którzy cię sabotują? No to...
Znaczy, powiem ci, że to nie chodzi mi, bardziej chodzi mi o mnie, bo ja na przykład jak wrócę z imprezy z niczym, to bardziej ja się czuję przez to, bo
Z niczym czy z nikim?
i to, i to, i to.
Samotnie.
Albo jak wrócę sam, no zależy, bo jak na przykład, tak jak mówię ci, no jakbym na przykład wziął numer, no to już jestem trochę zadowolony.
No już trochę, już tak. To...
Coś tam jest, ale <laughs> dokładnie.
I tup, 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 tup przed kompa. No, już można spokojnie iść sobie poczytać coś o uwodzeniu.
I pytanie na forum. No ale właśnie to bardziej chodzi, że ja się pałuję niż jak czy ktoś mnie ocenia, że mi nie wyszło.
Widzisz, czyli znowu to jest to, co mówiłem na początku, że znowu wszystko wynika od tego, o czym ty myślisz. Znowu wszystko wynika z tego, o czym ty myślisz. Pytanie po co? Po co sobie dowalać? Naprawdę wam się nudzi?
Jak nudzi?
No nudzi ci się, nie masz co robić?
No nie, nie, mam co robić.
No to po co sobie jeszcze dowalać?
Cały czas.
Szukasz tego, Boże, nie wyjdzie. No to ci nie wyjdzie, no. Trudno. Po prostu ci nie wyjdzie. No i co się wtedy stanie?
No nic.
No jesteś pewien? Wtedy będziesz miał więcej czasu na...
Forum.
No właśnie, tak.
<laughs>
I wtedy spokojnie pyk, pyk, pyk przed fejsa. Widzisz? Ciężka sprawa, co tu wybrać? Spokój, stabilizację. No, wiemy, no. Internet nigdy ci nie zdradzi. Internetu nigdy głowa nie boli. Internet jest zawsze pod ręką. <laughs> No już widać po waszej twarzy, to się najbardziej cieszy.
Żyjcie, panowie, a nie się zastanawiać nad pierdołami.
No to jak idę właśnie na przykład na imprezę, to mam po prostu iść bez nastawienia, że muszę coś ugrać?
Może po prostu rób swoje. Może pomyśl, że jesteś fajny i lubisz siebie. Może pomyśl, że nie potrzebujesz tych kobiet do tego, żebyś musiał lubić siebie. Że lubić siebie to jest taki stan, który warto kultywować od rana do nocy. No, z nocą włącznie. Może warto po prostu zwyczajnie polubić siebie. Tak po prostu. I wtedy zastanowić się, czego ja chcę, kiedy już lubię siebie, kiedy już to mam, co chcę, jakie wtedy decyzje podejmuję, jakich wyborów podejmuję. Znaczy, że mam być idealny? Nie. Czy macie inną osobę do dyspozycji niż wy sami? No nie. Więc po co sobie dowalać? Z jakiegoś powodu jesteście tacy, jacy jesteście. A za waszymi myślami podąży wasza rzeczywistość. Wyraz waszej twarzy się zmieni i będziecie generalnie bardziej atrakcyjni dla kobiet. Ale kiedy będziecie szukać tego cały czas tego wszystkiego, co może sprawić, że będziecie atrakcyjni, to nigdy atrakcyjni nie będziecie, ponieważ stawiacie wtedy ją wyżej jako osobę, do której trzeba dążyć i od której wy jesteście zależni.